Powstanie trasy rowerowej, sygnalizacja świetlna przy przejściach dla pieszych i nowy przystanek autobusowy. Zarząd Dróg Miejskich ogłosił przetarg na przebudowę Placu Trzech Krzyży. Urzędnicy zapewniają, że efekt zobaczymy jeszcze w tym roku. Kierowcy z pewnością nie będą zachwyceni, bo przebudowa placu to kolejne zwężone ulice.
Układ Placu Trzech Krzyży zaczął kształtować się w osiemnastym wieku. trzysta lat później wygląda tak. Według Zarządu Dróg Miejskich czas na zmiany.
Powstanie tam droga rowerowa po stronie wschodniej, powstaną pasy rowerowe po stronie zachodniej i na tym kawałku Nowego Światu aż do Ronda de Gaulle'a i dalej, i dalej w dalszą część Nowego Światu. Zostanie wyremontowana nawierzchnia jezdni, zostaną wyremontowane chodniki.
Budowa drogi rowerowej równa się zwężenie ulicy.
Nie wiem, jak tu będą dostawy wyglądały.
Ale będą rowery miały miejsce.
Ale dostawy muszą być, bo ludzie chcą żyć. I, i, i wie pani, każdy chce kupić i jest zainteresowany, żeby to było w sklepie, a jak to jest dostarczone, to już nikt nie wnika.
A nie ma gdzie parkować.
Widzi pani.
Ponieważ tędy często przechodzę, to uważam, że dla rowerów na pewno fajnie, że znajdzie się na to miejsce. Natomiast ruch tutaj samochodowy jest bardzo duży i nie wiem, jak to będzie, jak to dobrze pogodzić, ale życzę powodzenia.
Teraz wzdłuż wschodniej granicy placu jest kilka przystanków autobusowych. Mają one zniknąć, a na ich miejscu pojawi się jeden wspólny przystanek na wysokości Instytutu Głuchoniemych.
Bardzo dobre rozwiązanie. Dodatkowe metry, prawda, do przejścia, a zwłaszcza dla starszych osób.
Przy tym przejściu dla pieszych pojawi się sygnalizacja świetlna. Dodatkowe światła zdecydowanie spowolnią ruch w tej okolicy.
Z D M ma gigantyczny problem z ustaleniem priorytetów. Mamy w Warszawie dziurawe ulice, dziurawe chodniki. Zamiast coś z tym zrobić, Z D M, który odpowiada za utrzymanie, e, ulic w Warszawie, przebudowuje często w taki sposób, że one są mało użyteczne później dla mieszkańców miasta.
Biorąc pod uwagę pobliską przebudowę Placu Pięciu Rogów i zapowiadane zwężenie Alei Jerozolimskich, dodatkowe utrudnienia w tym miejscu mogą sparaliżować centrum. Projekty na realizację tej przebudowy można zgłaszać do drugiego czerwca.